Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Piotr Ceglarz, nowy pomocnik Ruchu Chorzów. Podpisałeś dzisiaj kontrakt dwuletni z opcją przedłużenia o rok. Witamy przy Cichej. No i powiedz, co cię skłoniło, bo podejrzewam, że po 6 sezonach odejść z Motoru mimo ważnego kontraktu i przenieść się do nas, no to pewnie nie była łatwa decyzja.
Witam wszystkich. No, na pewno nie była łatwa to decyzja, ale gdzieś przemyślana. Dlatego bardzo się cieszę, że trafiam tutaj do Was na Cichą. Także mam nadzieję, że będziemy odnosić sukcesy i przychodzę po to, jasno mogę teraz zadeklarować, żeby o coś grać, a nie tylko, że tak powiem, przebywać.
Już wiemy, że z tymi celami to tak komunikujemy ostrożnie, no ale też ten kontrakt masz taki niekrótki, to też chyba miało dla ciebie znaczenie.
Oczywiście, że tak. No, myślę, że to była najważniejsza sprawa, no, jeśli chodzi o długość kontraktu, ale też był Ruch najbardziej i dyrektor Foszmańczyk byli najbardziej konkretni w tym i widziałem, że zależy tutaj wszystkim, żebym się tu pojawił, dlatego tak wybrałem.
No więc właśnie, bo ofert podejrzewam, że czy zapytań nie brakowało, bo miałeś sezon w Ekstraklasy taki liczbowo, no powiedzmy bardzo akceptowalny, bo 30 występów, 6 bramek i asysta.
I tak, było kilka zapytań, nawet pojawiło się kilka konkretów i gdzieś tam ofert dostałem, ale tak jak mówię, wybrałem Ruch. Chorzów też jest, nie ukrywam, niedaleko mojego rodzinnego miasta Bielska-Białej, także myślę, że to też miało znaczenie.
Ciągnęło już tutaj w te rodzinne strony po aż 6 latach w Motorze, no bo też sporo tych klubów powiedzmy gdzieś z regionu w twoim CV, bo tam za czasów juniorskich Podbeskidzie Rekord to okej, ale też i była Polonia Bytom i z województwa Raków Częstochowa, GKS Katowice, czy z mniejszych Nadwiślan Góra, więc no sporo tego w tym CV twoim.
Tak, dlatego bardzo się cieszę, że tak naprawdę 6 lat ostatnie spędziłem w Lublinie. Nie trzeba było się już tak często przeprowadzać. Tak naprawdę bardzo udany czas w Motorze, bo 3 awanse w 6 lat. Ostatni sezon skończony na 7. miejscu. Byłem podstawowym zawodnikiem, także uważam tamtą misję za spełnioną i teraz czas na nowe wyzwania.
No więc właśnie, w Motorze 3 awanse, też kapitańska opaska na sam koniec, ten debiutancki sezon w Ekstraklasie, no wieku nie wypominając, pewnie ci już bliżej niż dalej do końca, ale tak podejrzewam, że masz jakiś taki swój też wewnętrzny cel, że skoro tej Ekstraklasy posmakowałeś i wcale się od niej nie odbiłeś, no to że po prostu chciałbyś tam kiedyś wrócić.
Oczywiście, że tak, tak jak powiedziałem na początku, no też Przychodzę tu, żeby walczyć o jak najwyższe cele. Mam nadzieję, że wszyscy wspólnie tutaj zrealizujemy cel. Ja też rozmawiając tutaj wiem, że tutaj całe środowisko chce tej ekstraklasy i mam nadzieję, oczywiście nie będę tu obiecywał, nie wiem, bo to jest piłka nożna, ale naprawdę będę robił wszystko i myślę, że wszyscy tutaj wspólnie to zrobimy.
Ile znanych ci twarzy tak tutaj spotkasz po wejściu do szatni? Sam powiedziałeś już o nazwisku dyrektora Foszmańczyka, z którym lata temu już graliście w Niecieczy wspólnie.
No tak, na pewno, ale myślę, że Szczepan, czy tam ci, co są tutaj dłużej, z którymi gdzieś jeszcze przecinały się te drogi boiskowe, także myślę, że kilku jest na pewno, z którymi gdzieś tam się mierzyłem.
Tak jak dyrektor Foszmańczyk powiedział w oficjalnym komunikacie, że no tak masz ważną rolę do spełnienia nie tylko na boisku, ale też głęboko wierzy w to, że w szatni. No te wymagania pewnie, żebyś był jednym z takich liderów tej drużyny też, nie wiem, być może mentalnie, no nawet z racji tego, że przychodzisz tu jako świeżo po tym, jak byłeś kapitanem zespołu ekstraklasowego, no to o czymś świadczy, więc chyba to czujesz na swoich barkach.
Czuję i bardzo się cieszę z tego powodu. Myślę, że tutaj jest ambitna drużyna, także to nie trzeba będzie nikogo specjalnie motywować, ale będę się starał też zawsze wszystkim pomagać, tak jak to było w ostatnim klubie moim w Motorze, także zawsze można na mnie liczyć i taki cel. No.
Jakie masz skojarzenia jakieś takie pierwsze ze Stadionem Śląskim? No bo to też fajne, może nie mówmy, że ukoronowanie, ale no chyba fajna rzecz mieć też w CV to, że będziesz grał w klubie, który no takim legendarnym stadionie, zwłaszcza dla nas ludzi z naszego województwa, że taki jest.
No, wydaje mi się, że skojarzenia mogę mieć tylko jedne tak naprawdę, to jest gra reprezentacji Polski na tym stadionie, no bo wiele meczów się tutaj odbyło i myślę, że to będzie to. Także cieszę się bardzo, że będziemy tam występować. Mam nadzieję, że z samymi sukcesami.
No i oby nieraz trybuny Kotła Czarownic oklaskiwały czy twoje gole, czy asysty. Tego ci na ten start przygody z Ruchem, Piotrek, życzymy i witamy w Chorzowie i powodzenia.
Dziękuję bardzo.